Że nie musisz być wierny do końca tym, z którymi zacząłeś wojnę. Zapamiętajcie sobie tę zasadę bardzo dokładnie w tejże właśnie grze, albowiem w pewnym momencie niestety, ale istety, trzeba przejść na stronę przeciwnika. Ba, pokonać tego przeciwnika i stać się jego przywódcą po to, żeby walczyć przeciwko swoim. Czy to jest źle dla cywilizacji ludzkiej? No, o tym mówi właśnie ta gra.
Dzień dobry, witam w programie dla barbarzyńców inwestujących w relikt przeszłości. Dzisiaj będzie program pod tytułem A nie mówiłem. Będzie dużo a nie mówiłem. Człowiek jak się sam nie pochwali, to go inni nie pochwalą. Ale tu nie o to chodzi, żeby się chwalić, tylko o ustalenie pewnych faktów. No bo do tej pory mogłem tylko przewidywać, że tak będzie, no ale skoro tak się faktycznie stało, to należy to odnotować. Zaczniemy od świeżego tematu sprzed tygodnia. Poważne kanały również w Polsce informowały, że wypowiedź sekretarza skarbu USA Scotta Bessenta sugeruje rewaluację cen złota w bilansie Fedu do 3, a może 15 tysięcy dolarów. Mówiłem Państwu, że to jest mrzonka, że nic takiego się nie wydarzy. Minęło kilka dni, no i mamy wypowiedź Bessenta w tej sprawie, który stwierdził, że mówiąc o monetyzacji amerykańskich aktywów, nie miał na myśli rewaluacji cen złota.
Gold was your biggest holding when you were a hedge fund manager before you divested to become the Treasury Secretary. So you know the value of where gold is right now versus where it's marked on its balance sheet, just north of $40 an ounce. It's close to 3,000. Is it under consideration for this administration to revalue gold?
I think that somehow when we were talking about the sovereign wealth fund and I said monetize the balance sheet, I can promise you that's not what I had in mind.
So it's not under consideration, not on the table.
That's not what I had in mind.
Teraz jest kolejny temat, który fascynuje Goldbugi, mianowicie audyt Fort Knox i pytania o to, czy złoto wciąż tam jest.
We're going to go into Fort Knox to make sure the gold is there. You know that. We're going to go into Fort Knox. Do you know about that?
Ja nie wiem, czy jest, ani ile go jest, ale gdybym miał postawić pieniądze, to powiedziałbym, że audyt nie wykaże żadnych nieprawidłowości. Nie nastawiam się tutaj na cokolwiek spektakularnego. Szkoda, bo film o pustym Fort Knox na pewno by się nieźle klikał.
Przejdźmy dalej. The Standard pisał 21 lutego. Cena złota osiągnęła nowy rekordowy poziom powyżej 2950 dolarów, a inwestorzy uciekają z rynków akcji z powodu groźby zaostrzenia globalnej wojny taryfowej. Dalej odnotowują cenę 2954 dolary 69 centów i że to był 10. rekordowy poziom w tym roku. No i dalej cytat. Złoto będące bezpieczną inwestycją w czasach niepewności zyskało w tym roku 12%. Poziom 3000 dolarów wydaje się mieć magnetyczny wpływ na rynek i chociaż w większości kryteriów rynek jest technicznie wykupiony, wydaje się, że jest zdeterminowany, aby przebić ten magiczny poziom, powiedział niezależny analityk Ross Norman. Dalej cytat. Prezydent USA Donald Trump powiedział w środę, że ogłosi cła związane z drewnem, samochodami, półprzewodnikami i produktami farmaceutycznymi w ciągu najbliższego miesiąca lub wcześniej. Ale prezydent powiedział również, że możliwe jest zawarcie nowej umowy handlowej z Chinami, sygnalizując, że jest otwarty na zażegnanie narastającego konfliktu handlowego między Waszyngtonem a Pekinem. Mam taki film sprzed 11 miesięcy, gdzie zastanawiam się nad wycenami po 3000 dolarów. Wtedy to się wydawała cena kosmiczna, a niektórym komiczna. Były komentarze, że dolar musiałby być po 2,50, a dolar jest blisko po 4 złote. No i oczywiście mówiłem, że to jest spekulacja i trudno przewidywać przyszłość, ale wskazałem szereg czynników, które sugerują, że 3000 dolarów to nie jest nieosiągalny poziom. No jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. No jako jeden z czynników wskazywałem wtedy oczywiście wojnę na Ukrainie i jej konsekwencje. Teraz na Live Wire Markets czytamy: Morgan Stanley stwierdził, że główną przyczyną hossy złota w 2022 roku są zakupy dokonywane przez banki centralne, ale sytuacja ta może się odwrócić z powodu jednego czynnika ryzyka. Rekordowa hossa na rynku złota może się wkrótce odwrócić, jeśli prezydent Trump zmusi Ukrainę i Rosję do zawarcia porozumienia pokojowego, które załagodzi geopolityczne podziały i ograniczy rosnący popyt na ten szlachetny metal ze strony głównych banków centralnych. Takie stanowisko zajęli strategzy Morgan Stanley w nocie badawczej z 14 lutego, w której stwierdzili, że zakończenie wojny na Ukrainie stanowi największe ryzyko dla złota, co w przypadku pesymistycznego scenariusza mogłoby spowodować spadek jego ceny o 17% do 2400 dolarów za uncję.
To był naprawdę początek konfliktu na Ukrainie w 2022 roku i sankcjonowanie aktywów Rosji, które przyspieszyły wzrost zakupów banków centralnych na rynkach wschodzących w szerszym ujęciu, powiedział Morgan Stanley. Gdyby potencjalne porozumienie pokojowe w jakiś sposób zmniejszyło również tempo zakupów banków centralnych, uznalibyśmy to za pewne ryzyko dla cen. Morgan Stanley powiedział, że szybko zmieniająca się geopolityka sprawia, że trudno wyjaśnić skalę wahań cen złota przy użyciu tradycyjnych podejść. Jednak jego bazowa prognoza zakłada, że złoto będzie oscylować wokół 2850 dolarów za uncję w kwartale lipcowym z potencjałem wojen handlowych USA, które mogą podnieść cenę do ponad 3000 dolarów za uncję w krótkim okresie. No i o wojnie na Ukrainie warto sobie powiedzieć więcej. Jestem w tej komfortowej sytuacji, że nie muszę teraz, kiedy zaczęły się negocjacje między Ameryką i Rosją, kasować filmów z kanału, ani wstydzić się głupot, które kiedyś nagadałem. To jest w ogóle ciekawe, bo pamiętam czasy, gdy się mnie ludzie w komentarzach pytali, dlaczego w programie o złocie mówię o wojnie. Zrobiłem sobie wycieczkę po Onecie. Widzę, że mamy całą klasę polityczno-publicystyczną w ciężkim szoku. Wszyscy konsumenci mainstreamowych mediów też są w szoku. Tutaj właściwie szok goni szok. Szokiem jest to, że USA rozmawiają z Rosją, no ale kto ma rozmawiać? No wystarczyło uznać prosty fakt, że to jest wojna USA z Rosją. W 22 i 23 roku to w ogóle brzmiało jak herezja. Potem się to trochę bardziej do świadomości przebijało, ale najwyraźniej za słabo, szkoda. Szokiem jest to, w jaki sposób przebiegają te negocjacje i w ogóle jak zaczęła się kadencja Trumpa, był taki moment, gdy tutaj nasze media europejskie oburzały się, że Unia Europejska nie negocjuje wraz z USA z Rosjanami. A wyszedł Marco Rubio i powiedział, że Europa musi dołączyć do negocjacji, bo nałożyła sankcje na Rosję, czyli innymi słowy, Europo, masz zdjąć sankcje. Tutaj mogę tylko pokazać, co w grudniu publikowałem w Metal Newsach, jeszcze przed zaprzysiężeniem Trumpa, mianowicie ten cytat, którego teraz nie będę czytał. Każdy może sobie zrobić stopklatkę i sobie przypomnieć, no ale jest to wypisz, wymaluj obraz administracji Trumpa, <laughs> jak i reakcji naszych elit na jego działania. Ja się pytałem, czy Polska ma jakiś plan na wygraną Trumpa i zmianę retoryki amerykańskiej. Okazało się, że tak, mamy. Po raz kolejny zrobimy to, co nam każą. Na Onecie jest cytowany tweet prezydenta Dudy. Zasugerowałem prezydentowi Zełenskiemu, aby pozostał oddany kursowi spokojnej i konstruktywnej współpracy z Donaldem Trumpem. Nie mam wątpliwości, że prezydent Trump kieruje się głębokim poczuciem odpowiedzialności za globalną stabilność i pokój. No i to jest tragiczne, to brzmi jak takie błagalne, stary, nie prowokuj go, rób co mówi, albo wszyscy będziemy mieć przerąbane. Tak wyglądają nasze relacje z naszym największym sojusznikiem. Po prostu boimy się go, jakby to był naćpany dwumetrowy mięśniak ze stłuczoną butelką w ręku. Kolejnym szokiem jest, że USA żądają od Ukrainy surowców w zamian za udzieloną pomoc. Tutaj Metal Newsy zdaje się numer 95. Rok temu w lutym mówiłem w programie o tym, że do tego dojdzie i to jest istotne, bo pokazuje, że to wcale nie jest pomysł tej administracji USA, że tam istnieje pewna ciągłość planów wobec świata, nawet gdy zmienia się osobnik na stołku. Mówiłem, że mam taką teorię, według której Trump jest po to, żeby zrobić te wszystkie brzydkie rzeczy, których chcą Stany Zjednoczone. Na kolejny prezydent już będzie taki fajny i wyluzowany jak Obama i będzie miał albo miała na kogo zrzucić winę za te wszystkie brudne chwyty. Szokiem jest to, że USA mówią, że Ukraina nie wejdzie do NATO i nie odzyska swoich ziem. Znów na samym początku wojny mówiłem o tym, że ta wojna nie jest wymysłem Putina, który oszalał, a takie były pierwsze doniesienia. Mówiłem, że kwestia NATO na Ukrainie jest dla Rosji priorytetem, czy braku NATO na Ukrainie i że tego nie odpuszczą. No jak i o tym, że gospodarka Rosji nie upada, że nie będzie przewrotu na szczytach władzy. Zauważcie, że nie ma już u władzy na Zachodzie większości polityków, którzy twierdzili 3 czy 2 lata temu, że koniec Putina jest bliski. Teraz politycy w Europie mówią o tym, że to jest koniec NATO. Tego nie przewidziałem.
Mówiłem jednak o tym, że na tej wojnie zyskują USA, że traci Europa. Pisali mi ludzie w komentarzach, że Rosja to jest kraj z gówna i patyków, który ma PKB Holandii i żebym obejrzał sobie Kremlinka Show, gdzie cytowali artykuł, według którego babcia pod Nowosybirskiem nie mogła kupić jajek. No i teraz to już naprawdę wgniatamy Putina w ziemię. Niestety, naprawdę niestety, bo wolałbym się mylić, ale miałem dużo racji co do tego konfliktu. Europa jest w rozkładzie. Teraz wrócę do tego komunikatu Stanleya Morgana. Czy rozmowy pokojowe są zagrożeniem dla złota? Pewnie nie można tego scenariusza wykluczyć, ale moim zdaniem to nie jest realny scenariusz. Po pierwsze, z jakiegoś nieznanego mi powodu Europa, choć traci każdego dnia na tym konflikcie, nie chce kończyć wojny. Mogę zrozumieć Francję, która straciła dużo kosztem Rosji w Afryce. Francja produkuje broń, mogą chcieć sobie odbić, ale na przykład Niemcy, bardzo jest dziwne dla mnie zachowanie Niemiec. I to teraz nie jest mój autorski pomysł, tylko pana Łukasza Warzechy, że to straszenie zagrożeniem ze strony Rosji to jest teraz ten sposób na sposób zdegenerowanej klasy rządzącej Europą na to, by jeszcze więcej integracji europejskiej było sposobem na utrzymanie się u władzy. W weekend mieliśmy wybory parlamentarne w Niemczech z najlepszym wynikiem w historii AfD. No, przed biedniejącymi Niemcami też ostrzegałem. W każdym razie ten wywód Warzechy jest jak dla mnie logiczny. No więc pierwsza rzecz to taka, że są siły, które chcą tą wojnę kontynuować, ale nawet jeśli konflikt się skończy, a nie zostanie jedynie zamrożony, to wciąż pozostaje kwestia, której zakończenie walk nie rozwiązuje w żadnym stopniu. Moim zdaniem złoto na te szczyty wyniosła nie sama wojna, co zablokowanie i przejęcie rosyjskich aktywów, o czym wspominał też Morgan Stanley. No ja pokazywałem nie raz i nie dwa ten wykres odwróconej krzywej dochodowości pokrótce, kiedy krótkoterminowe obligacje zaczynały dawać, zarobić więcej niż dziesięciolatki, to był zawsze znak odczytywany jako ryzyko recesji i kiedy to złoto zaczynało zyskiwać. To nie jest idealna korelacja, ale wyraźnie widać, że po odwróceniu wykresu obligacji obie linie ze złotem szły podobnie. To się skończyło wraz z przejęciem rosyjskich aktywów. Złoto nie było już zabezpieczeniem jedynie przed inflacją i kryzysem, tylko przed geopolityką i wojną.
Ten wykres jest niezwykle ważny, wbrew narracji o tym, że cały świat odwrócił się od Rosji. On pokazywał, że świat uznał przejęcie jej aktywów za gangsterski chwyt. Państwa zrozumiały, że ich pieniądze nie są bezpieczne i dlatego trzeba kupować złoto. Z takiego wychodziłem założenia, no i dało mi to o wiele więcej obiektywizmu w komentowaniu tej wojny. No i teraz najważniejsze, uważam, że zakończenie wojny na Ukrainie niewiele zmienia. Nawet jeśli Rosja by te aktywa odzyskała, nie da się wymazać z pamięci tego, że Zachód zablokował je wcześniej, zaufanie legło w gruzach i tego się nie da naprawić, nawet gdyby nagle nastała jakaś sielanka w stosunkach międzynarodowych, to i tak musiałoby minąć całe pokolenie, żeby zapomnieć o tej zdradzie, no bo tak to zostało odebrane jako zdrada bez precedensu. Nie oceniam, tylko stwierdzam fakt. No, najważniejsze jest w tym chyba to, że to nie jest jednak koniec starcia mocarstw. Wydaje mi się, że już wszyscy powinni widzieć, że kształtuje się nowy ład i że ci najwięksi, najsilniejsi gracze będą go kształtować ponad głowami graczy mniejszych. Rozgrywki o Iran, o Tajwan, czy raczej mówiąc wprost o przywódczą rolę Chin, to wciąż wisi nad nami, więc czy banki będą kupować teraz mniej? To się okaże, ale to nie jest dla mnie scenariusz bazowy. No tutaj mamy artykuł z Auronum. No przepraszam taki odcinek, ale o tym w sumie też już mówiłem. No ale przypomnijmy, że pojawiały się informacje, które sugerują, że People's Bank of China wcale nie zaprzestał kupowania złota, a jedynie przestał raportować te zakupy. Cytat: oficjalna przerwa w zakupach kontrastowała z innymi źródłami danych, takimi jak zapisy publikowane przez rząd Wielkiej Brytanii. Zapisy te, które śledzą eksport złota niemonetarnego, ujawniły, że Chiny nadal aktywnie kupowały złoto z Londynu w tym okresie, często gdy złoto było przedmiotem obrotu po niższych cenach lokalnie. Te niższe lokalne ceny w Chinach, one sugerują, że złoto importował rząd, bo nie zwykli inwestorzy czy przedsiębiorcy. Oni zaopatrywali się po niższej cenie w Szanghaju i nie byłoby dla nich sensowne z biznesowego punktu kupować drożej na zachodzie. No, dla państwa ma to więcej sensu, jeśli chce drenować innych, a samemu stakując. No i pamiętam, że wtedy, gdy ogłoszono to zawieszenie zakupów przez Chiny, to był duży temat, mocno w mediach wałkowany, który na chwilę spowolnił wzrost cen złota.
Na koniec, proszę Państwa, nie będzie Metalversu. To jest ta rzecz, której nie przewidziałem, smutne bardzo, bo impreza fajnie się rozwijała. Już Royal Mint była na ostatniej edycji. Nie ma jednak zainteresowania w naszej polskiej branży, żeby u nas takie inicjatywy się rozwijały, żeby budować ten rynek świadomego inwestowania w metale szlachetne w Polsce. Szkoda. No cóż, branża zapłaci za to cenę. Powstaje ustawa o rejtach w Polsce. Bardzo ciekawy, czy też nieciekawy temat, zasługujący na oddzielny film. W każdym razie Polakom będzie jeszcze bardziej opłacało się inwestować w beton, co będzie konkurencją dla złota i srebra w naszym kraju. Ale tak jak mówię, to inny temat. Będziemy kończyć. Dziękuję za wspieranie kanału lajkami i komentarzami, jak i wpłatami na konto. Numer konta jest w opisie filmu. Tyle na dziś. Do usłyszenia za tydzień.